Cześć, witajcie, a w tym materiale powiem Wam, czy warto kupić iPhone'a czternaście Pro Max w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Premiera iPhone'a czternaście odbyła się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku we wrześniu. Ja osobiście użytkowałem do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku iPhone'a osiem Plus, z którym mam dobre wspomnienia, lecz przyszedł czas na zmiany i przesiadłem się pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego na iPhone'a czternaście Pro Max. Pierwszą kwestią generalnie, jeżeli chodzi o ten model, to jego bryła. I tu powiem, że bez wielkich zaskoczeń Apple trzyma się koncepcji, którą wprowadziło już w smartfonach Pro i Pro Max dwunastej generacji. Mimo że ekran tu jest w rozmiarze sześć przecinek siedem dziesiątych cala, to telefon mogę nazwać dość kompaktowym urządzeniem. Nie ukrywam, że bardzo podobają mi się płaskie ramki wykonane ze stali nierdzewnej i zaokrąglone rogi tego smartfona. Plecki zostały wykonane z bardzo mocnego, matowego szkła. Z lewej strony mamy przyciski do podgłaśniania i ściszania, nad nimi przełącznik do trybu cichego i trybu dzwonka. Z prawej strony przycisk do odblokowywania telefonu. Jeśli chodzi o port, mamy tutaj wejście na kabel typu Lightning, po bokach, na górze i na dole głośniki stereo. Tak jak widzicie na przebitkach, ja posiadam akurat wersję w kolorze Space Gray i wygląda to naprawdę dobrze. Jeśli chodzi o wnętrze tego telefonu, Apple zaoferowało nam w tym modelu nowszy, szybszy i jeszcze bardziej wydajniejszy procesor A szesnaście Bionic, sześć gigabajtów pamięci RAM i trzy opcje, jeśli chodzi o pamięć wbudowaną: sto dwadzieścia osiem giga, dwieście pięćdziesiąt sześć giga i pięćset dwanaście gigabajtów i iOS siedemnaście. Ja użytkuję wersję sto dwadzieścia osiem gigabajtów i jestem zadowolony. Robię dużo zdjęć i nagrań i te sto dwadzieścia osiem gigabajtów mi na spokojnie wystarczają. Uważam, że cena może troszeczkę jest wygórowana, bo sięga ona mniej więcej ponad pięć tysięcy złotych, ale jeżeli chodzi o ten model i jakość wykonania, naprawdę warto. W tym modelu nie mamy już notcha, został on zastąpiony dynamiczną wyspą, w której umieszczony jest przedni aparat i czytnik Face I D. Wyspa zmienia swoją szerokość i wysokość w zależności, jakie informacje w danej chwili wyświetla. Póki co są to głównie powiadomienia pochodzące z systemu operacyjnego, na przykład te dotyczące stanu baterii podczas podłączania smartfona do ładowarki, odtwarzanego utworów Apple Music czy innej aplikacji lub trwającego połączenia telefonicznego. Po tapnięciu w wyspę aktywuje się aplikacja, która aktualnie z nią współpracuje, a po jej dłuższym przytrzymaniu wyspa powiększa się i daje możliwość sterowania bez konieczności przechodzenia do aplikacji i rezygnacji z oglądania tego, co właściwie wyświetlone jest na ekranie. Po trzech miesiącach użytkowania tego telefonu mogę wprost powiedzieć, że jest to mój faworyt i szczerze Wam go polecam. Jest to sensowny wariant dla osób, które poszukują bardzo dobrego telefonu, może nie za taniego, ale bardzo przyzwoicie wyglądającego i świetnie sprawującego się pod względem wydajności, długości czasu pracy na baterii, jakości wykonywanych zdjęć i nagrań wideo do cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Jeśli chodzi o wydajność, nie zauważyłem tutaj żadnego problemu, nawet w przypadku tych bardzo wymagających gier iPhone radzi sobie świetnie, odświeżanie ekranu stu dwudziestu herców, no i telefon podczas dłuższego grania aż tak nam się nie przegrzewa, no i bateria trzyma na bardzo wysokim poziomie. Kolejna kwestia to aparat. Tutaj mamy duży skok, jeśli chodzi o rozdzielczość. Główny aparat to aż czterdzieści osiem megapikseli w nowej wersji, czyli o trzydzieści sześć megapikseli więcej od poprzednika. Ultra szerokokątny ma dwanaście megapikseli, pole widzenia sto dwadzieścia stopni, teleobiektyw trzy razy dwanaście megapikseli i maksymalnie piętnastokrotny zoom cyfrowy. Nagrywanie wideo do cztery K z częstotliwością do sześćdziesięciu klatek na sekundę, tak więc zdjęcia i nagrania robią naprawdę imponujące wrażenie. Macie tu parę sampli. Kolejna kwestia to bateria. W przypadku iPhone'a czternaście Pro Max jest to cztery tysiące trzysta dwadzieścia trzy miliamperogodzin. Nie ukrywam, że z telefonu korzystam często. W moim przypadku jest to na przykład YouTube, Facebook, TikTok i tak dalej. No powiedzmy, jak go naładuję z samego rana, to na drugi dzień mi zostaje średnio czterdzieści do pięćdziesięciu procent, więc to jest moim zdaniem naprawdę świetny wynik, bo jak wiemy, iPhony słynęły z tego, że procenty baterii szybko nam uciekały podczas mocnych użytkowań. Jednak Apple w tym modelu zadbał o to, aby te baterie już naprawdę były solidnie wykonane i starczały nam na dłuższy czas pracy. Tak więc generalnie, jeżeli chodzi o takie podsumowanie czternastki Pro Maxa, to świetny wybór dla osób, które szukają wydajnego i nowoczesnego smartfona. Jego wyświetlacz Super Retina X D R w rozmiarze sześć przecinek siedem dziesiątych cala, który zapewni doskonałą jakość obrazu, a jego procesor A szesnaście Bionic zapewnia szybkie i płynne działanie. Dodatkowo iPhone czternaście Pro Max oferuje szerokie możliwości fotograficzne i wideo dzięki trzem aparatom i funkcji Deep Fusion. Wszystko to sprawia, że iPhone czternaście Pro Max jest doskonałym wyborem dla osób poszukujących najlepszych możliwości technologicznych. I to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej wersji. Jeśli ją posiadacie, napiszcie w komentarzu, jak Wam się sprawuje, a może macie jakieś pytania, śmiało na nie odpowiem. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco. Ja się z Wami żegnam, no i do usłyszenia w kolejnych materiałach.